Cześć, witam Was serdecznie na profilu Prawna Posesja by IPSO. Dzisiaj otwieramy 13. okienko w kalendarzu adwokatowym, a w nim odpowiedź na pytanie, kiedy opłata rezerwacyjna podlega zwrotowi. Zgodnie z nową ustawą deweloperską opłata rezerwacyjna jest niezwłocznie zwracana rezerwującemu w przypadku, gdy rezerwujący nie uzyskał pozytywnej decyzji kredytowej lub przyrzeczenia udzielenia kredytu w związku z negatywną oceną zdolności kredytowej. Opłata rezerwacyjna jest zwracana również wtedy, gdy deweloper nie wykonuje swojego zobowiązania wynikającego z umowy rezerwacyjnej, czyli innymi słowy, gdy zaoferował innym nabywcom daną nieruchomość. W takiej sytuacji opłata rezerwacyjna jest zwracana w podwójnej wysokości. Opłata rezerwacyjna jest zwracana również wtedy, gdy deweloper dokonał zmiany w prospekcie informacyjnym lub jego załącznikach bez poinformowania rezerwującego. W przypadku, gdy umowa deweloperska została poprzedzona umową rezerwacyjną, a deweloper nie usunął wad zgłoszonych do protokołu odbioru technicznego i nabywca nie przystąpił do podpisania umowy przenoszącej własność, opłata rezerwacyjna jest zwracana w podwójnej wysokości. Chcecie wiedzieć więcej? Zapraszam Was do śledzenia mojego profilu na Instagramie. Już jutro otwieramy 14. okienko w kalendarzu adwokatowym.